Musi czasami na takie pomieszczenie najechać, czy też na, na linię ciągłą, bo inaczej nie jest w stanie wykonać manewru. I to jest dla mnie sytuacja zrozumiała. I na najbliższym, przepraszam, na najbliższym skrzyżowaniu skręcamy w lewo. W lewo skręca się od osi jezdni, prawda? Czyli trzeba być bliżej osi jezdni. My przy dużych pojazdach musimy jeszcze uważać na gałęzie. Tam były raptem trzy gałązki na krzyż i to zahaczyliśmy je. Dobrze, że były cienkie. Nie wiem, dlaczego stoimy tutaj. Nie wiem, na co czekamy. Druga sytuacja może się też taka nie powtórzyć. Za chwilę ten samochód będzie skręcał w prawo i będzie wymuszenie. Uwaga. Odkręcamy szybciutko, no. Jak miniemy, spokojnie. Jak miniemy tylko lusterkami, musimy odkręcić, bo inaczej zahaczymy wysepkę. Tylko nie może być pieszych na chodniku. Nie może być. Przepuścimy panią jeszcze. Tak? Tak. No dobra. No i sobie szybciutko odkręcamy. Odkręcamy, odkręcamy szybciutko. Jeszcze. Teraz do lewej strony, do lewej.
Trudny moment.
Bardzo trudny ma. Na najbliższym skrzyżowaniu ze światłami skręcamy w lewo. W lewo skręca się albo od lewej krawędzi jezdni, jeżeli jest to jezdnia jednokierunkowa, albo od osi jezdni. To po pierwsze. Po drugie, jednak decyzję czasami trzeba podejmować szybciej. Nie możemy tak czekać, rozglądać się, tamci stoją, my stoimy i patrzymy, jest dużo miejsca, jest pusto, nic nie nadjeżdża, a my stoimy.
Ja sobie tu wysiądę, a tu jest sobie jeszcze dwa skrzyżowania. Zostaw pana Darka pod biurem, a ja sobie przyjadę swoim samochodem. Poczekasz na mnie, dobra?
Dobrze.
Poczekasz na mnie w biurze, dobra?
Tak, tak, poczekam.
Ja szybko przyjadę.
Droga.
A i tutaj proszę zwrócić uwagę, bo jest też taka sytuacja. Tu za chwilę są powierzchnie wyłączone z ruchu na środku, prawda? My nie możemy na je najechać, bo da się ten manewr wykonać dobrze, nie najeżdżając ani na linię, ani na powierzchnię wyłączoną z ruchu. Trochę się wypuszczamy, teraz w lewo skręcamy, jeszcze w lewo, jeszcze w lewo, jeszcze. O. Tam byli. Kiedy puszczamy, a kiedy nie puszczamy, bo to nie jest łatwa ocena, prawda? I to zależy też od naszej subiektywnej oceny. Generalnie jest tak, jeżeli pieszy stoi na przejściu, tak? Stoi, my skręcamy, to mamy obowiązek przepuścić pieszego. Natomiast tam jak na, na tym skrzyżowaniu ruchu okrężnym, na Powstańców Śląskich, bo to nie jest typowo rondo, też definicji ronda też w słowniku nie ma, my staliśmy już do jazdy na wprost, a ten pan dopiero dochodził do skrzyżowania, do przejścia dla pieszych.
Nie wiem.
Wtedy możemy przejechać śmiało. To jest, taka jest różnica, prawda?
Chyba żeby to było jakieś dziecko, dziecko biegło czy coś tam.
A, no o, właśnie, ma pan rację.
A dzieci to pan uważa, to kurde, to...
Ale to w dwójnasób trzeba uważać, prawda? Jeżeli dzieci, czy często też nawet uważałbym na osobę starszą z psem bez smyczy, bo to też różnie bywa. Pies biegnie nam na przejście, a pan poleci za nim. Często dochodzi do takich sytuacji. Zdarzają się takie sytuacje.
Ale dał pan radę, to...
Nie, ja w ogóle ten... Yy, a to już może inny temat, nie? Ja uważam, że Wrocław naprawdę, jeśli do jazdy autobusem, to powinny być jakieś konkretne trasy, a nie pchanie się w takie małe, ciasne uliczki, nie? Człowiek się czegoś nauczy, ale aczkolwiek to łatwo to jest popełnić jakiś błąd. Wymagają nie wiadomo czego, a może zacznijmy od tego, że drogi są w Polsce jedne z najmniej bezpieczniejszych w ogóle w Europie. To może zacznijmy od tego, na po czym jeździmy, a później, ale to już mówię. Ja musiałem mieć, nie wiem, naprawdę więcej godzin i więcej jeździć, żeby tego naprawdę się tak nauczyć wszystkiego.
Tak, słucham? Dobrze, jasne. Dobrze, dobrze, oczywiście. Oczywiście. Jedziemy prosto na razie. Ćwiczymy sobie jeszcze manewry zawracania.
Na najbliższym skrzyżowaniu ze światłami skręcamy w prawo. To co mówiłem, lusterko i główka w prawo. Zdarzały się takie sytuacje, że ktoś zobaczył tramwaj, że mu ucieka, że mu dojechał do, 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 do przystanku. Zaczyna biegać, prawda, nawet nie patrząc, że ma czerwone światło. Miałem też taki przypadek, że dziewczynka jadąca na rolkach po ścieżce rowerowej nie, nie, nie udało jej się zatrzymać i wjechała na, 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 na ścieżkę rowerową na jezdnię. Także nie, jeszcze nic nie mówiłem.
Zawracamy, tak?
Zawracamy w najbliższym możliwym miejscu.
Trudny manewr zawracania, bo jest torowisko, prawda? Tramwaj. Bardzo ważne jest, żeby się upewnić, czy nie ma tramwaju w zasięgu wzroku. Jeżeli nadjeżdża tramwaj, to oczywiście nie wjeżdżamy na tory. I bardzo dobrze. Oczywiście mieliśmy ułatwione zadanie, bo nie było żadnego tramwaju, prawda? Ale sprawa jest prosta. Widzimy tramwaj, nie możemy wjechać na tory i koniec. Czekamy.
Zwężki już tam nie ma.
Proszę?
Zwężki już tam nie ma.
Jest tam po prawej stronie, za chwilkę, tak. Będziemy już jechać troszkę w stronę Kursanta, bo musimy jeszcze wrócić na, na plac.
Tak, tak, strona kursanta to już.